Cześć, mam na imię Krzysztof, a to jest program CUKexpert. W dzisiejszym odcinku uważniej przyjrzymy się polisom OC. Polisa OC jest w Polsce obowiązkowa i chroni każdego użytkownika pojazdu, który spowoduje zdarzenie drogowe oraz osobę poszkodowaną, która otrzyma odszkodowanie w związku z poniesionymi stratami. Ubezpieczenie OC posiadaczy pojazdów mechanicznych obejmuje zdarzenia powstałe na terytorium Polski, państw Unii Europejskiej oraz Chorwacji, Islandii, Norwegii i Szwajcarii. Aby OC zadziałało za wschodnią granicą, każdy kierowca musi wykupić zieloną kartę. Zgodnie z definicją, szkoda to inaczej zdarzenie, którego wynikiem jest uszkodzenie ciała, utrata zdrowia, uszkodzenie lub zniszczenie mienia, a w ostateczności także śmierć. Występuje w związku z wprowadzeniem pojazdu do ruchu drogowego, jak również w przypadku wsiadania i wysiadania z pojazdu, postoju czy rozładunku lub załadunku. Rozróżniamy kilka rodzajów szkód. Ich określeniem zajmuje się ubezpieczyciel. Mogą być częściowe lub całkowite. Są też szkody w mieniu, które powstają, kiedy dochodzi do uszkodzenia pojazdu. W związku z tym osoba poszkodowana może rościć sobie zwrot kosztu naprawy pojazdu, jego holowania, wynajęcia pojazdu zastępczego na czas naprawy. Szkody osobowe wiążą się na przykład z utratą dochodu, kosztami poniesionymi na leczenie lub koniecznością przejścia na rentę w związku z utratą zdrowia. W przypadku zgonu poszkodowanego o zadośćuczynienie może się zwrócić do ubezpieczyciela rodzina zmarłego. Zgodnie z ustawą ubezpieczyciel powinien wypłacić odszkodowanie maksymalnie w ciągu 30 dni od zgłoszenia roszczenia. Jeśli ten termin miałby się wydłużyć, towarzystwo ubezpieczeniowe musi poinformować o tym osoby poszkodowane. Chociaż trudno to sobie wyobrazić, ale na pewno warto wiedzieć, że istnieją sytuacje, w których ubezpieczyciel nie odpowie za wszystkie szkody. Ich zakres jest dokładnie opisany w ustawie. Dotyczy to m.in. szkód spowodowanych pod wpływem alkoholu, środków psychotropowych lub jeśli sprawca pojazdu nie miał uprawnień do jego prowadzenia. Jak widzisz, kwestie związane z OC są dość złożone, dlatego naprawdę przed zakupem warto je omówić z ekspertami. Na zakończenie chciałbym podsumować najważniejsze kwestie. Ubezpieczenie OC jest obowiązkowe i chroni każdego użytkownika pojazdu, który spowoduje zdarzenie drogowe oraz osobę poszkodowaną. Towarzystwa ubezpieczeniowe dopuszczają likwidację niektórych szkód online, bez obecności przedstawiciela firmy ubezpieczeniowej. W uzasadnionych przypadkach towarzystwa nie podejmą się likwidacji szkód. Co więcej, mogą żądać zwrotu na podstawie regresu ubezpieczeniowego. Zakup OC jest obowiązkowy, dlatego warto porównać wszystkie oferty na rynku. Zostaw suba, jeśli podobał się Tobie odcinek. Daj znać w komentarzu, o czym jeszcze powinniśmy opowiedzieć. Do zobaczenia!